Siemanko, tu Kepler, witam w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj druga część uzupełniania albumu, tym razem o karty bazowe specjalne. Zapraszam. Witam ponownie. Dzisiaj, tak jak mówiłem, zaczniemy od kart specjalnych bazowych. Druga część uzupełnienia mojego albumu. Także na pierwszy ogień idą karty Team Spirit. Karty Team Spirit, których tutaj mam sporo. Wszystkie już przygotowane, zafoliowane. Także bierzemy karty, długopis w dłoń i patrzymy, czego mi tutaj brakuje. Pierwsza karta to jest Zoran Arsenicz z Rakowa Częstochowa, którego chyba tutaj nigdzie nie widziałem. Ale to przy okazji sobie je ułożę zawodników i herby drużyn. Herbów jest trochę więcej, bo herby zamawiałem też pojedynczo. Niektóre się trafiły potem w paczkach. Jest z Rakowa Lederman, ale Zorana Arsenicza tutaj nigdzie nie widziałem. Także Zorana Arsenicza nie mamy, ale mamy Bena Ledermana, którego już zaznaczam i po, po herbie Rakowa Częstochowa wrzucamy do kolekcji. Później mamy tak, Wszołka, herb Legii, Guala i Isaka. Dokładnie. Kolejny brakującym elementem całej tej układanki jest herb Lecha Poznań, który gdzieś tutaj miałem. To chyba nawet nie jeden z tego, co kojarzę. Tak, dokładnie dwie sztuki. Także mamy herb. Jeden odkładam do podwójnych kart. Ten tutaj wrzucamy. I herb jest po między Isakiem a Murawskim, czyli tutaj. W tym miejscu wrzucamy herb. Później mamy tak, później mamy Murawskiego i Wahana Bichakiana z Pogoni, którego mi tu brakuje. Te może karty podwójne od razu, które tutaj widzę, będę odkładał na bok.
No nie mamy go. Ale mamy Zachowicza. Zachowicza mamy. Zachowicza wrzucamy tutaj. Zaznaczamy. Później mamy tak. Katranisa i następnie powinno być logo Piasta Gliwice. Logo Piasta Gliwice mamy. I wrzucamy tutaj na tą stronę. Zaznaczamy. I później powinien być tak. Tomasiewicz i Jensen. Tomasiewiczów mamy dwóch. A Jensena tutaj mamy już wrzuconego. Dobra. I tak, po Jensenie jest Rafał Janicki z Górnika. To tej karty niestety nie mamy. Później jest Takuto Oshima. Takuto Oshima, czyli tutaj chyba dobrze go wrzucam. Albo Górnika Janicki. Aha, dobra, nie, inaczej. Tutaj obok musi być Takuto Oshima, bo tu jest miejsce dla Janickiego. Dobra. I później mamy logo Cracovii. Jest logo Cracovii. Później tak, Kelman, którego już tutaj mamy. Szymanowicz z Warty. Szymanowicza z Warty nie mamy. Czyli tu, w tym miejscu logo Warty Poznań jest. Po logu Warty Poznań Kajetan Szmyt, którego również nie mam. Później Bartosz Kopacz z Zagłębia i również go nie mam. Później na następnej stronie mamy wszystkie karty poza Matrasem ze Stali Mielec. Matrasa tutaj też nie mam. I później dopiero brakującą kartę, której bym potrzebował po logu Stali Mielec, jest Domański i Hanuszek. Domański i Hanuszek. Też ich tu nie widzę.
I później jest logo Widzewa i Bartłomiej Pawłowski. Hmm. Logo Widzewa czterdzieści trzy, a logo Widzewa jest trzydzieści pięć, czyli logo Widzewa powinno być tu. Dobra. A Hanuszek i Domański są tutaj, dokładnie. Dobra, to już wszystko wiemy. Po Widzewie Pawłowski, którego nie mamy. Później tak, Ksawier Dziekoński, logo Korony. Po logu Korony jest Matias Leiva. Matiasa Leivy nie mamy. Później jest Nene. No, coś tu chyba pomieszałem. Dobra, w każdym razie w każdym razie z tych kart, których mi tu jeszcze brakuje, to tak, Bobek jest podwójny. czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czyli tu powinna być karta czterdzieści cztery, logo Śląska. Jest logo Śląska. Dobra. Później Matias Nahuel Leiva, którego mamy tutaj. Dobra. Janczukowicz, logo L K S-u, Bobek, później Wójtowicz. Wójtowicza nie mamy. Później logo Ruchu Chorzów, które tutaj już jest. Bielecki. Po Bieleckim Sołowiej z Puszczy. Także jest. I później powinno być logo Puszczy Niepołomice. A logo Puszczy Niepołomice mamy tutaj. I Serafin jako ostatnia karta. Ok. Ale jeszcze mamy Kelmena, Katrasa i Alomerowicza. Teraz tak, czy ja te karty już miałem? O, to jest pytanie. Alomerowicz jest. Kelmen jest. I Katranis. Katranis też jest. Dobra, czyli są to karty podwójne. Teraz tak, logo Górnika.
Idąc po kolei. Logo Legii, podwójna karta. Ty, ty, ty. Potem mamy Lecha i Piasta. Piasta tu nie mam. Górnik, Cracovia i Warta. Górnik. To więcej nie mam. Później jest tak, Radomiak, Zagłębie i Stal Mielec. Nawet dwie sztuki. Widzew, Jagiellonia, Puszcza i jeszcze mi zostało logo Cracovii, yy, logo, logo Pogoni. I logo Pogoni gdzieś tu chyba było na początku, z tego co kojarzę, a przynajmniej powinno być, jest. Dobra, czyli są to wszystko pod, podwójne karty. I jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Dalej mamy Hull World. Z kart Hull World, idąc po kolei, mamy tak, Kowacewicza numer jeden, później Sonny Kittel i Plavsic. Nie mam tych kart. Później mamy tak, Frana Tudora, Josue, Pekharta i Andersona. Później powinien być Joel Pereira. Też go nie mam. Później tak, Velde Isaksson, Launcher, Bishakrian. No nie widzę tutaj, może po kolei będę je tutaj przeglądał. Ponumerujemy je sobie, to jest tak trzydzieści trzy, trzydzieści sześć, to jest zero sześć, siedemnaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia, trzydzieści, czyli tutaj dwadzieścia dwa, siedemnaście powtórka i dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem tutaj. Czyli tak, idąc po kolei. Mamy najpierw siedemnastkę Yokotę, ale szóstkę Pekharta jeszcze tutaj gdzieś mamy, ale Pekharta też już mieliśmy, więc jest to powtórka. Także Yokota piętnaście, szesnaście, Yokota powinien być tu, siedemnastka, osiemnastka Gita. Potem mamy kartę numer dwadzieścia, czyli, czyli tutaj dwudziestka z Warty Poznań, Miguel Luis. Następnie dwadzieścia dwa, też z Warty Poznań, Wiesinger tutaj. Wiesinger, dobra. Następna to jest dwadzieścia siedem, czyli dwadzieścia siedem ląduje tutaj. Meriluoto. Następnie trzydzieści, czyli tutaj wrzucamy trzydziestkę Godinho, trzydziestkę dwójkę Takacza już mamy, trzydziestkę trójkę Imaza i trzydziestkę szóstkę Krakuna wrzucamy tutaj. Ok, to by było na tyle. Potem wrzucamy karty Rivals Forever. Też ich tu trochę mam. Ale tak, z tych, których mi brakuje, to jest tak, karta numer jeden, czyli ta. Czwórka i piątka. Piątka jest. Czwórki nie mam. Chyba. Dziewiątka, piętnastka i siedemnastka. Dziewiątki nie mam. I to by było na tyle w sumie, jeżeli chodzi o karty. Czyli tak. Karta numer jeden, czyli Velde.
Rzucona. Zaznaczamy. Później tak, karta numer dwa, czyli Tejan i Sanchez. Tej karty nie mamy. Trójeczka, czyli Wolski, Łukowski jest. Czwórka, Leszczyński, Bohar. Czy my tu nie mieliśmy tej karty gdzieś? No nie mieliśmy. Dobra. Później tak, piąteczka, czyli Kajetan Szmyt, Karlstrom tutaj mamy. Okej. Szóstka, siódemka, czyli Bielica i Da Silva mamy. Później brakuje nam tutaj karty numer piętnaście, czyli Godinho Pululu. Mhm. Godinho Pululu między Starzyńskim. Ok, czyli tu. A tu nam będzie brakowało po Lonczarze Sekulicza i Wszołka. Dobra. I tu mamy kartę numer siedemnaście. Kupczaka i Kelmana. I to jest karta przedostatnia, czyli miejsce mamy tutaj. Dobra. I teraz mamy karty True Patriots. Z True Patriots mamy cztery sztuki. I karta numer jeden, czyli Jędrzejczyk. Ląduje od razu tutaj. I potem tak. Plach, Rapa i Lis. Rapa i Lis. Następnie mamy Gettingera. Tu powinien być Romańczuk i Mas. I na następnej stronie Jakubik i Stępień, czyli tak. Jakubik tutaj. I Stępnia nie mamy. Dobra. I karty Next Gen na koniec. I z kart Next Gen co my tutaj mamy? Kacper Bieszczad, karta numer jeden. Karta numer jeden.
Dobrze wrzucona. Niedobrze wrzucona. O, bo tu jeszcze ta ostatnia karta powinna być. Ok. Dwójki, czyli Kacpra Tobiasza nie mamy. Potem jest tak Ernest Muci i Rejczyk. Marchwińskiego nie mamy. Szymczyk, Mosór, Szymczak, Mosór, Pyrka. Pyrka jest. Czyli Pyrka jest kartą podwójną. Po Pyrce mamy Meriluoto. Mhm, to też jest karta podwójna. I potem Terpiłowski. I to by było na tyle. Więcej kart nie ma, także będzie trzeba chyba oddzielnie poszukać. Jeżeli chodzi o moje karty specjalne, bazowe, to by było na tyle. I tyle na dzisiaj. Cześć!